Gromda dwanaście. Osiedle lat dziewięćdziesiątych. Już trzeciego marca. Kup pay-per-view na gromda kropka T V.
Jesteśmy w Libercu, a z nami jeden z bohaterów karty walk gali K S W siedemdziesiąt dziewięć, Todd Duffee. Hello, Todd.
Hi, how are you guys doing?
E, oczywiście to jest takie pytanie konkretne, ale też to jest coś, co się pojawia ostatnio w mediach. Wielu kibiców też e, mówi o tym, że to może nie jest walka marzeń, że to nie jest walka, która ich ekscytuje. Todd już też mówił o tym, że może nie walczył od kilku lat, ale jest w bardzo dobrej formie. Ja chciałem go dlatego zapytać, czy te głosy, o te pytania o jego formę i te głosy, że to może nie jest walka ekscytująca, to jest coś, to, co go denerwuje, czy takie głosy nie mają dla niego żadnego znaczenia?
Right, so first of all, uh, we're happy to have you here in K S W. Welcome to K S W. And the first question is not very comfortable for you because um, it's about the fans and their opinion about the matchup itself. Um, there's, uh, there are plenty of uh, fans that uh, claim that it's not a dreamy fight, it's not nothing that it's pretty exciting. So what's your opinion towards that?
I don't have one. I know I'm one of the most exciting heavyweights in the world, so I'm not really too <laughs> concerned. like, like how am I not exciting?
All right.
What fight have I not been that's not have been an exciting fight?
All right, all right.
So
E, Nie mam specjalnie jakiegoś wyrobionego zdania na ten temat. Ja już mierzyłem się z najlepszymi e, zawodnikami wagi ciężkiej na świecie i zawsze są to ekscytujące wydarzenia, bo jest to światowy level, więc nie wiem, dlaczego miałbym się w ogóle przejmować e, takimi pogłoskami, opiniami.
Ja słyszałem też słowa Todda o K S W w trakcie audycji M M A, M M A Hour. Dobre słowa, fajne słowa. Chciałem też go zapytać rzeczywiście, bo my w Polsce często mówimy, że K S W to jest największa organizacja w Europie, organizacja renomowana, ale jaka jest opinia Todda o organizacji, o tych eventach, które robiła do tej pory? Czy widział coś, wie jak to wygląda, z czym to się je?
Mm-hmm. So we've heard your um, opinion about K S W while uh, during this M M A Hour uh, um, program, and it was uh, a lot of nice words in there. So what's your particular knowledge about the um, organization itself? How much do you know? Uh, have you followed it before?
I follow all, all M M A across the world. I know it's one of the largest promotions in the world. Uh, it's exciting. Their shows are beautiful. Um, I've been watching people fight in K S W for quite some time. I've had many friends come over here and fight, so it's, it's, it's not, uh, there's not a lot of surprises, I guess.
All right. E, tak, ja jestem takim typem człowieka, który śledzi M M A, jest na bieżąco ze wszystkimi rzeczami, także dla mnie to nie jest nic nowego. E, Znam zawodników, stąd wiele nawet moich przyjaciół miało okazję tutaj walczyć, było zakontraktowanych nawet na dłużej, więc dla mnie to nie jest nic tutaj zaskakującego, nowego, ani żadnych niespodzianek nie ma, bo ja po prostu jestem zaznajomiony z K S W jako organizacją od dawna.
Słyszałem o tym, że Todd kilka lat temu był bardzo blisko walki na gołe pięści. To ostatecznie nie doszło do skutku, ale chciałem zapytać, czy to jest formuła, która go ekscytuje i coś, co być może gdzieś rozważałby w przyszłości.
Mm-hmm. Uh, there's some part of uh, rumors like from the past that you were very close to uh, signing some bare knuckle contract and uh, eventually it didn't happen. But what's your opinion towards that formula of fighting? Are you into it? Do you follow it too?
Uh, I think some bare knuckle fights are pretty interesting for sure. Um, that was more of a uh, lifestyle situation. Like I had, uh, I don't really have many comments on bare knuckle, to be honest.
Right?
It's cool.
Right.
<laughs>
E, Uważam, że e, niektóre walki na gołe pięści mogą być naprawdę bardzo interesujące, natomiast myślę, że to jest bardziej wią- związane chyba ze stylem życia niż z dyscypliną sportową samą w sobie E, i w tym bym zamknął moją wypowiedź.
Yeah, I can just say that I was done dirty and I didn't sign a contract. That's really. <laughs>
Mhm. E, Trochę zostałem źle potraktowany, nie, nie, e, jakby nie podpisałem tego kontraktu, no i tyle mogę powiedzieć na ten temat.
Dobra, widziałem wczoraj wywiad z Toddem sprzed kilku lat, w którym on mówił ciekawe słowa o mediach, o tym, że media potrafią zniszczyć zawodnika i że być może w mediach nie ma wystarczająco dużo szacunku dla zawodników. Chciałem zapytać, czy nadal tak myśli i coś się zmienia na przestrzeni lat?
Mm-hmm. So I've seen an interview back in the days from the past uh, with you saying that media are able to destroy car- career of some fighters or do or affect in, in a many, many ways. So do you support this opinion and uh, is anything changed when it comes to that perspective?
No, I mean, the media kind of con- constantly creates some story narrative that they're not digging deep enough into to even have a real opinion on typically. I see it all the time with my friends' careers. I've seen it in my career. Um, they just make up a narrative that can grab them a headline. Um, they don't care whether it's true or not. I mean, it's happening all over the world.
Mm-hmm.
Like propaganda is not much different in, in media sports. It's all the same.
Right.
Like media is kind of, uh, you know, there are some great journalists out there. There are some people that are out there doing the best they can, but <laughs> um, sorry, it's distraction.
Right.
Uh, but I mean, it's it's just how it is. Like they want to put their own opinion on things, whether they know or not, which is kind of a sad way of doing things. But it's just how the world works.
Jeśli o mnie chodzi, nic się nie zmieniło. Nadal uważam, że media y, mają bardzo dużą władzę i często używają w zły sposób, bo dziennikarze mają taką tendencję do nadawania swojej własnej narracji i rzadko robią odpowiedni e, research, odpowiednie, odpowiednie wyszukiwanie informacji e, przed tym. I potem te nagłówki są troszeczkę drażniące, mijają się z prawdą, więc ja generalnie uważam, że nie jest to dobrze zrobiona robota. Oczywiście przyznaję, że są ludzie, którzy są dobrymi dziennikarzami, wykonują swoją robotę w sposób etyczny, dobry, natomiast ja nie jestem fanem i moim zdaniem przez wiele lat nic się nie zmieniło.
Tyle specjalnie dla Was prosto z Liberca przed galą K S W siedemdziesiąt dziewięć. Jeden z bohaterów tej najważniejszej walki, tej karty, Todd Duffee. Thank you very much and good luck.
Thank you.